Błogosławiony jesteś, Panie Boże.
Matko Najświętsza, do serca Twego mieczem boleści wskroś przeszytego. Wołamy wszyscy z jękiem ze łzami, ucieczko grzesznych, módl się za nami.
Myślę, że mogę być wyrazicielem organizatorów na to dzisiejsze spotkanie przy tych grobach naszych bohaterów. Byli, by byli oni dla nas okazją, powodem i zasłużonym także wynagrodzeniem. Wdzięczni jesteśmy za każde nasze gesty dobra dla ojczyzny, dla jej spokoju, dla jej ładu, dla jej bezpieczeństwa i nade wszystko zgody, której brakuje. Nade wszystko także i może uczciwości, której także nie dostaje. Precz z korupcją, precz z różnymi nadużyciami, których tak na co dzień mamy wiele. Chcemy żyć w ładzie i w spokoju i o to prośmy w naszych wspólnych modlitwach, szczególnie w hymnie, który na koniec zaśpiewamy również.
Błogosław słodka Pani, błogosław wszelki stan. My chcemy Boga, my poddani,
On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga, my poddani. On naszym królem, On nasz Pan.
Kościoły bezczeszczone, ołtarze krwią splamione, ofiarę krwawą złożył dzisiaj ruski car. W pięciu dębowych trumnach spoczęła Polska dumna, podniesie ją z popiołów modlitw naszych żar. Gdy się przebudzą serca i zadrży kat morderca, a mroźny wicher nas przestanie gnać na wschód. My w srebrnych skrzydeł szumie skończymy śnić o dumie i z twego ducha wstanie nowy polski duch. Lecz póki co jeszcze nas czeka bój ostatni.
Lecz póki co czarne kibitki mkną na wschód, więc póki co nie odkładajmy naszych szabli. Zrzućmy kajdany, które ciążą nam u nóg. Kajdany dzwonią niby sygnał do pobudki, jak dzwon na jutrznie zwiastujący nowy dzień. Noc była długa, a dzień może być zbyt krótki, więc nie pozwólmy, by nas chłonął mrok i cień. Na stokach cytadeli budują od niedzieli szubienic pięć, jak pięć triumfalnych bram. I przejdą nieugięci polskiego ludu święci tą drogą, którą dla nich wybrał Chrystus Pan. Pójdziemy ich śladami, choćby nikt tu nie szedł z nami, będziemy bić się, gdy na drodze stanie wróg. Gdy nie zabraknie męstwa, Bóg ześle nam zwycięstwo, będziemy znów świętować zmartwychwstania cud. Lecz póki co jeszcze nas czeka bój ostatni. Lecz póki co czarne kibiki mkną na wschód, więc póki co nie odkładajmy naszych szabli. Zrzućmy kajdany, które ciążą nam u nóg. Kajdany dzwonią niby sygnał do pobudki, jak dzwon na jutrznie zwiastujący nowy dzień. Noc była długa, a dzień może być zbyt krótki, więc nie pozwólmy, by nas chłonął mrok i cień.
Krzyż był znakiem hańby i śmierci. Stał się znakiem chwały i życia. Dzięki Jezusowi Chrystusowi, dzięki Jego miłości, posłuszeństwu wobec woli Boga Ojca, dzięki Jego Najświętszej Ofierze. I ten krzyż przyjmujemy jako znak naszego
Zwycięstwa. Zwycięstwa wiecznego w Jezusie Chrystusie, ale po drodze Pan Bóg też życzy nam różnych mniejszych czy większych zwycięstw, zwłaszcza zwycięstwa naszej Ojczyzny Polski, wiernej Bogu, Krzyżowi i Ewangelii. Polski, w której spełnione byłyby śluby jasnogórskie dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, Polski, która byłaby rzeczywistym królestwem Jezusa Chrystusa i Najświętszej Maryi Panny. Maryja jest naszą matką z woli Jezusa Chrystusa. Taki testament wypowiedział Pan Jezus, umierając na krzyżu. Oto Syn Twój, powiedział do Maryi, oto Matka Twoja, powiedział do świętego Jana, a w jego osobie powiedział do każdego z nas. Maryja jest więc naszą matką, a jako matka Króla, Chrystusa Króla, jest królową, Panią nieba i ziemi. Ale to, że Maryja jest królową wszechświata, jej nie wystarczyło. Zapragnęła być królową Polski i to pragnienie wypowiedziała już na początku siedemnastego stulecia w przesłaniu, które skierowała do ojca Juliusza Mancinellego, jezuity. Ojciec Juliusz bardzo się tym przesłaniem przejął, odbył pielgrzymkę do Krakowa i władzom Krakowa przedstawił wolę Najświętszej Maryi Panny. Chcę być królową Polski. Po kilkudziesięciu latach, wskutek różnych nieszczęść i zewnętrznych, i wewnętrznych, jakie Polskę dotknęły, to życzenie Najświętszej Maryi Panny się spełniło. Czcimy więc Maryję, szczególnie dzisiaj, trzeciego maja, jako królowę polskiej korony. I chcemy wraz z nią uczcić Jezusa Chrystusa, królującego z krzyża, królującego przez krzyż jako króla Polski. Pan z wami. Módlmy się, Boże Wszechmogący, Ojcze Miłosierdzia, zechciej poświęcić i pobłogosławić ten krzyż jako znak zwycięstwa życia, prawdy i miłości i spraw, aby był dla nas drogą ku zbawieniu, a po drodze ku temu dobru, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je spełnili przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Teraz będzie defilada ułańska.
Mamy dzisiaj reprezentowane dwa pułki ułańskie, a właściwie rekonstruktorów drugiego pułku Uła-, Ułanów Grochowskich, tak zwani Biali Ułani. Jest to jedna z najlepszych grup w Polsce. Mają mundury w barwach czasów i epoki napoleońskiej. Mają niezwykłą rzecz, sztandar. Sztandar jest e, wykonany, jest repliką bardzo dokładną, wierną ich e, sztandaru oryginalnego. E, jak wiemy, Niemcy ani Rosjanie nie zdobyli żadnego z czterdziestu sztandarów formacji kawaleryjskich i również nie zdobyli tego sztandaru. Ten sztandar został ofiarowany, wręczony przez e, potomka założyciela drugiego pułku Białych Ułanów, przez Romana Dwernickiego e, w szóstym czy w siódmym pokoleniu e, spadkobiercy tradycji Dwernickiego. E, tutaj widzimy sekcję sześciu ułanów e, z dowódcą, którzy oddadzą hołd, salut przed krzyżem i przed Matką Bożą Częstochowską. Biali ułani są ułania, ułanami Matki Bożej Częstochowskiej.
Ten parasol proszę zdjąć.
Następnie trzech ułanów, ułanów w barwach czternastego Pułku Ułanów Jazłowieckich, zasłużonego niezwykle w czasie drugiej Rzeczpospolitej, zarówno w czasie pierwszej wojny światowej, jak i w, w walkach wrześniowych. Pułk, który jako jeden z dwóch otrzymał dwukrotnie Virtuti Militari i, i również łączniczka A K, kobieta. Kobiety miały też swój udział w walkach o odzyskiwaniu, w obronie ojczyzny.
Chwilę zaśpiewam. Oparta jest na autentycznych faktach. Kiedy Sowieci objęli władzę na Kresach, kiedy kościoły były jeszcze otwarte, w jednym z kościołów ksiądz już był bardzo stary. Powiedział: umrę niedługo, ale zostawiam wam w chuście zawiniętą hostię. Jak umrę, to sami sobie przyjmujcie komunię. Ksiądz umarł, ale ludziom jakoś głupio było przyjmować komunię, bo nie miał ich kto spowiadać. Trwało to długo, aż na którymś nabożeństwie jeden z chłopów wziął z ołtarza krzyż, wstawił go do konfesjonału i powiedział: nie ma księdza, będziemy się dzisiaj samemu Bogu spowiadać. Potem nas przyjęli komunię świętą. Ksiądz już pomarł, kościół jeszcze zamknięty, na ołtarzu leży chusta zawiązana, a w tej chuście połamana hostia święta, a w tej chuście poranione ciało Pana. Do ołtarza nikt się zbliżyć nie odważy, choć zachęcał nas do tego stary ksiądz. Głód i krwi łzy spływają im po twarzy, lecz lękają się ze stołu chleba wziąć. Całe życie kapłan karmił ich tym ciałem i jak ojciec ich ob- obmywał duszę z win. Dziś klęczymy jak sieroty, jakby ktoś nam zamknął niebo, a przed nami leży hostia Boży Syn. Dziś klęczymy jak sieroty, jakby ktoś nam zamknął niebo, a przed nami leży hostia Boży Syn. Nagle czyjaś ręka chwyta krzyż z ołtarza, w miejsce księdza w konfesjonał go ustawia. Nie ma księdza, więc padnijcie na kolana. Dzisiaj Bogu się musimy wyspowiadać. Wyznawali na kolanach grzechy Bogu, a Bóg krwią obmywał ludzkie dusze z win. Otwierali swoje serca, by przywitać Go na progu, a On karmił ich odwiecznym ciałem swym. Otwierali swoje serca, by przywitać Go na progu, a On witał, a On karmił ich odwiecznym ciałem swym. Ballada o księdzu Brzusce, ksiądz Brzuska, jeden z ostatnich partyzantów yy, Powstania Styczniowego. Jego postać kojarzy mi się z księdzem Purgaczem, z innymi kapłanami, którzy walczyli czynnie, angażowali się w walkę za ojczyznę. Ta sama propaganda wobec nich była stosowana. To nie ksiądz, to przestępca, to nie ksiądz, to bandyta, bo posługuje się bronią. Napisałem taką balladę poświęconą temu wybitnemu kapłanowi.
Konia prowadź ostrożnie, strzelaj celnie, kapłanie. Kule częściej niż słowa, niech trafiają do serc. Niech prowadzi twą partię w narodowe powstanie. Duch przez Polskę wiejący, niech omija cię śmierć. Niech prowadzi twą partię w narodowe powstanie. Duch przez Polskę wiejący, niech omija cię śmierć. Księże duchem natchniony, sercem piszesz kazania. Ewangelię ojczystą składasz Bogu u stóp i w modlitwie sekretnej błagasz o zmartwychwstanie tej, co w grobie spoczywa od lat prawie już stu. Szarpiesz ciało moskiewskie, by obudzić w nim duszę i jak zwierzę tropione w gęsty chowasz się las. Zrywasz błony podłości i potęgą swą kruszysz naszą miłość, małość, niewiarę, naszą pychę i strach. Zrywasz błony podłości i potęgą swą kruszysz naszą małość, niewiarę, naszą pychę i strach. Zanim w trumnie sosnowej znajdziesz swoje posłanie, zanim wokół twej szyi gruby skręci się sznur, westchniesz, sługa twój ginie za ojczyznę swą, Panie, i modlitwę błagalną składa u twoich stóp. Westchniesz, sługa twój ginie za ojczyznę swą, Panie, i modlitwę błagalną składa u twoich stóp. Niech ta Polska, co z wiary zrodzona i za wierność wzniesiona na krzyż, z twojej woli zostanie wskrzeszona, z głębi grobu podniesie się wzwyż. Z twojej woli zostanie wskrzeszona, z głębi grobu podniesie się wzwyż.